Cześć, z tej strony Michał ze sklepu Decofire. Każdy grill marki Broil King ma możliwość zastąpienia połówki rusztu płytą żeliwną. Taka płyta żeliwna, ona jest dwustronna i zastępuje nam połowę rusztu w grillu. Jedna strona jest gładka, jest taką swoistą patelnią. Możemy tutaj przygotowywać e, steki również, możemy przygotowywać mięso na burgery również, możemy robić jakieś owoce morza, ryby. Druga strona jest karbowana i z takiej akurat karbowanej strony ja uwielbiam y, warzywa. Naprawdę wychodzą rewelacyjnie, świetnie się karmelizują, są mega smaczne. Taką płytę żeliwną, w zależności co chcemy sobie przygotowywać, wkładamy za połówkę rusztu. I teraz każdy grill ma dopasowaną inną płytę żeliwną. Dlatego ważne jest, abyście wiedzieli, jaki model grilla macie albo jaki model grilla macie zamiar zakupić właśnie w naszym sklepie i dopasowujecie sobie płytę żeliwną do swojego modelu. W naszym sklepie każda płyta żeliwna opisana jest, jaki to model, do jakiego modelu grilla pasuje. Więc szukajcie, a jeżeli jest jakiś problem z odnalezieniem lub coś, jakiś błąd się pojawia, napiszcie do nas, zgłoście się, na pewno Wam pomożemy i dobierzemy odpowiednią płytę żeliwną do Waszego grilla. I oczywiście, jeżeli jest jakaś potrzeba zrobienia specjalnej oferty, również odzywajcie się. Tymczasem do zobaczenia. Cześć! Jesteśmy na stronie decofire kropka p l. Mamy tam wyszukiwarkę, w którą wpisujemy odpowiednie frazy, słowa kluczowe do produktów, które poszukujemy. I tak na przykład tutaj wpisujemy sobie płyta żeliwna broil king i sklep podpowie nam i znajdzie odpowiedni produkt, czyli płyty żeliwne marki broil king. I tam y, każda płyta jest dokładnie opisana, do jakiego modelu pasuje. Czy szukamy płyty do Monarcha, Royala, Barona, Regala, Imperiala, dowolnie. Każda płyta znajduje się w naszym sklepie i jest dokładnie opisana z rozmiarami. Wszystko można tam znaleźć, także zachęcamy do robienia zakupów internetowych. Jest to wygoda, szybkość i bezpieczeństwo transakcji w internecie. Pamiętajcie, decofire kropka p l, sklep internetowy z grillami. Cześć!